Koszmar z Nowogrodzkiej. Tego Jarosław Kaczyński boi się najbardziej. Jarosław Kaczyński ma obecnie na głowie działania i przyszłość swojej partii. A wybory parlamentarne zbliżają się wielkimi krokami. Podczas jednego ze spotkań czołowych osobistości Prawa i Sprawiedliwości padły słowa na temat najbliższej przyszłości i tego, czego jej prezes boi się najbardziej. Jarosław Kaczyński, wraz z innymi politykami Prawa i Sprawiedliwości wziął udział w spotkaniu partyjnym, które odbyło się na początku tego tygodnia w Warszawie. Spotkanie było zamknięte, jednak dziennikarze dotarli do informacji i stwierdzeń, które padły za zamkniętymi drzwiami. Dziennikarka Gazety Wyborczej postanowiła dowiedzieć się, o czym rozmawiali politycy PiS. Jak wynika z informacji, do których dotarła, tematem nie były najbliższe wybory do Parlamentu Europejskiego, ale te znacznie ważniejsze, do Sejmu i Senatu w Polsce. Z tych rozmów jasno wynika, kreska E to w banie z nimi jest związana obawa, jak odczuwa prezes PiS. Czego obawia się Jarosław Kaczyński? Było to spotkanie zamknięte, a wice bo dotyczy spraw najistotniejszych dla partii. Według ustaleń dziennikarki dotyczy bo tego, co mokreska E stanowi największe zagrożenie w najbliższych wyborach.
Przede wszystkim chodzi tu o mokreska liwo utraty Senatu, i w banie tego najbardziej obawia się Jarosław Kaczyński. Istnieje mokreska liwo, kreska E w wyborach parlamentarnych powstanie pewnego rodzaju metoda głosowania wśród wyborców typu głosuj na K kreska D go, byle nie na PiS. Takie sytuacje miały miejsce już kreska wcześniej. W przypadku, gdy partie podziel się tylko na dwa fronty, PiS i pozostali, mo kreska E dojdą do niezwykle bolesnej dla partii R Z D Z C straty. Senat kluczow izb dla R Z D U. Podczas wyborów parlamentarnych, większość społeczeństwa skupia się przede wszystkim na jednej izbie, Sejmie. Wydawałoby się, kreska izba ni kreska sza jest najważniejsza, i kreska e wybór posłów ma ogromny wpływ na ustalanie prawa i jego realizacji. Poza tym, posłowie opozycji znacznie C Z ciej pojawia się w mediach. O Izbie wykreska szej, Senacie, niezbyt wiele się wspomina w przestrzeni publicznej. Wyborcy równi kreska traktują jako mniej istotny. Tymczasem to B B D, gdy kreska Senat zajmuje się korygowaniem ustaw uchwalonych przez Sejm. S T D ma wiele mokreska liwoci by ingerować w ich tre i dalszy los. W Polsce wybory do Senatu odbywają się w trybie jednomandatowym, kto dostanie wice głosów ten otrzyma mandat. A wice inaczej ni kreska do Sejmu, gdzie głosuje się na partii, która typuje swoich kandydatów. Póki jedna partia ma władzę w obu izbach, mo kreska e sprawowa władzę bez kreska żadnych przeszkód. Jednak, gdyby przedstawiciele opozycji zdobyli większość w Senacie, mo kreska liwoci R Z D U zostałyby znacznie ograniczone.
I w banie tego obawia się Jarosław Kaczyński. Kiedy po kreska y czy ba Kaczyńskiemu pieniądze. Teraz zarobi ba pół miliona dziki PiS. Jarosław Kaczyński od lat przyjaźni się z działaczk Porozumienia Centrum, Janin Goss. W przeszłości polityk pokreska y czy ba prezesowi PiS naprawdę kreska kwot. Dziś zarabia za to krocie w państwowych spółkach. Jarosław Kaczyński zna Janin Goss od naprawdę długiego czasu. Kilka lat temu zrobi bosi o nie bono z powodu du kreska ej po kreska yczki, której udzieli ba prezesowi Prawa i Sprawiedliwości. Polityk te tłumaczy by wówczas, kreska E dwieście tysięcy Z B, pozyskany w banie od G O S, wydap na leczenie oraz opiek nad schorowaną matką. Jarosław Kaczyński ma tajemnicz przyjaciół B K. Co ciekawe, dziki byciu bardzo zaufano sobie Jarosława Kaczyńskiego. By bejdzia baczce Porozumienia Centrum uda bosi zrobi naprawdę imponujące karier. Od trzeciu lat G O S zasiada w zarządzie spółki Srebrna, w której jest ponoszar eminencji. Poza tym przyjaciółka prezesa ugrupowania R Z D Z C go zarabia naprawdę doskonale dzięki pracy w państwowych spółkach. W trzy lata udało jej się zarobi becznie pięćset pięć tysięcy Z B, w B O S około dwieście osiemdziesiąt dziewięć tysięcy Z B, a w B G około dwieście szesnaście tysięcy Z B. S to zdecydowanie pokaźne sumy, o których szeroko dyskutuje dziś opinia publiczna.
Poza wymienionymi W P B-wami na konto, Janina Goss kreska e oczywiście liczy tak kreska e na co miesiąc Z N emerytur. Jej wysoko pozostaje jednak dla mediów nieznana. Jarosław Kaczyński umo kreska liwi karier Janinie Goss. Według wielu internautów oraz antyrządowych mediów to w nieznajomo z Jarosławem Kaczyńskim oraz fakt. I kreska w przeszłości zawsze mógł na nie liczy, zaprocentowa dla dziabaczki w podobny sposób. O du kreska ej za kreska Y boci oraz zaufaniu między prezesem PiS oraz jego przyjaciół B K wiadczy maj między innymi Esbowa Czesława Telatyckiego, który współpracował z Goss przez piętnaście lat i miał świadkiem ostrej wymiany zdań między nim oraz politykiem. Sam byłem w szoku B D C w sekretariacie S B Sz. Jak pani Janina w ostrym tonie i dosyć mocnym głosem wykrzykuje do pana Jarosława swoje argumenty. Wyż bo tak, kreska e stan bona e zbowie pani Janiny, zgodzi psi, kreska e ma racji. Kropka ml, że jej bezgranicznie ufa, powiedział przed laty Telatycki dla T V N dwadzieścia cztery.
And now I know my heart is a ghost town.